Chcesz zarabiać na YouTube? Nie czekaj na zarabianie na reklamach. Po pierwsze dlatego, że możesz się po prostu tego nigdy nie doczekać w zależności od tego, w jakiej branży, niszy jesteś. A po drugie, do tego czasu możesz już zarobić wiele setek, a nawet tysięcy złotych. I w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak to zrobić i jak to zrobić mądrze. Zostań ze mną. Wiele osób myśli, że zarabianie na YouTube zaczyna się od zarabiania na reklamach, od wirali, od tysiąca subskrypcji i czterech tysięcy godzin czasu oglądania, bo takie liczby są potrzebne do tego, żeby dołączyć do programu partnerskiego YouTube i na tych reklamach zarabiać. Ale tak naprawdę stosując odpowiednią strategię, jeżeli masz biznes, edukujesz i możesz się po prostu dzielić wiedzą, to tak naprawdę możesz dużo wcześniej zacząć już e, zarabiać. Musisz tylko poznać zasady panujące na YouTube, a o tym uczę w innym filmach, w innych filmach, jak to zrobić. Ale porozmawiajmy sobie o różnych sposobach zarabiania, które tutaj będą dla Ciebie dostępne i które bardzo mocno Ci polecam, żeby nie czekać na te sławetne reklamy, tylko faktycznie zacząć dużo, dużo wcześniej z tym, co już masz. Co jest też ważne, to chciałabym Ci przytoczyć e, dwa przykłady osób, które uważają tak samo jak ja. Mój mentor biznesowy tutaj z polskiego e, rodzimego rynku, który zarabia kilkaset tysięcy miesięcznie, notabene mieszka niedaleko mnie, powiedział mi kiedyś, że na etapie kilkudziesięciu tysięcy subskrypcji jego dochody z reklam na YouTubie nie były wiele większe, wręcz były porównywalne, z tego co pamiętam wtedy mówił, do tych, które miał na poziomie kilku tysięcy subskrypcji. Więc już to mówi tak naprawdę swoje, biorąc pod uwagę, że jest to facet, który zarabia kilkaset tysięcy miesięcznie na swoich produktach, usługach, mentoringach, coachingach i tak dalej. No to tak naprawdę parę tysięcy z YouTube'a na takich ilościach subskrypcji to było nic, ale z kolei czterdzieści procent ruchu do jego biznesu i do tych rzeczy, które generowały właśnie te kilkaset tysięcy miesięcznie, tak, pochodziło z YouTube'a na jakiejś tam przestrzeni czasu, czyli ludzie zaczynali go poznawać, poznawać jego ekspertyzę i z czasem stawali się jego klientami, więc ten dochód był tutaj wielokrotnie większy i ta gratyfikacja korzyści z prowadzenia kanału na YouTube były dużo, dużo większe niż z zarabiania na reklamach. Tak naprawdę zarabiać na tych reklamach to tak miał na waciki, tak, <laughs> na jego poziomie. Kolejną osobą, która też jakby otworzyła mi oczy jeszcze bardziej na ten temat, jest Ed Lawrence. Ed Lawrence to jest gość, który w ogóle uwielbiałam zawsze oglądać jego filmy, bo jego filmy o YouTubie to były tak naprawdę opowieści różnej treści i swoje koncepcje przedstawiał właśnie w taki bardzo storytellingowy sposób. Przenosił się w czasie, koszem na śmieci i tego typu rzeczy, więc to się oglądało z zapartym tchem. I ten jego kanał Filmbud, który miał wcześniej, miał ponad trzysta, ma ponad trzysta tysięcy subskrybentów. Natomiast dwa lata temu, trochę ponad dwa lata temu, Ed postanowił z tym skończyć i postawić na zawężenie swojej niszy i typowo budować swój kanał na bazie swoich produktów, swoich programów mentoringowych, coachingowych, które ma. Aktualnie już po ponad dwóch latach oczywiście jego kanał <laughs> znowu ma ponad sto tysięcy subskrybentów, natomiast on w tym czasie, kiedy ma ten nowy kanał, zarobił na tym kilka milionów, gdzie wcześniej też zarabiał, było ok, no to było parę dziesiąt tysięcy miesięcznie, ale to nie były takie kwoty jak teraz. I myślę, że takie osoby, które zjadły sobie zęby na YouTubie i naprawdę już pracują też z wieloma klientami biznesowymi przede wszystkim w oparciu o YouTube i poza YouTube'em, no jednak nie mogą się mylić. I pamiętajmy, że wszystko też zależy tak naprawdę od tego, w jakiej łodzi siedzisz, bo jeżeli siedzisz w niszy, w której naprawdę jest ogrom ludzi, który, którzy chcą to oglądać, no to tutaj szansa na te zarabianie na reklamach będzie dużo szybciej dla Ciebie dostępna, bo zdobędziesz na przykład w parę miesięcy monetyzację i możliwość zarabiania na reklamach, ale będą nisze, branże, w których osiągniesz to po kilku latach albo nie osiągniesz tego wcale, a jednocześnie na swoich programach mentoringowych będziesz zarabiać grube tysiące w tym samym czasie, tak? Pomimo, że kanał będzie mały, ale będzie skierowany do konkretnego widza, który będzie płacił konkretne pieniądze za Twoje usługi, za Twoją wiedzę i tak dalej. Porozmawiajmy sobie o sposobach w ogóle, jakie mamy na zarabianie na YouTubie, żeby wymienić je wszystkie i jakby ten temat zarabiania sobie sprawiedliwie tutaj omówić. I pierwszy i ulubiony właśnie, i pierwszy właśnie sposób, który ja Ci polecam na start i od niego uważam, że najlepiej zacząć i każdy może zacząć już od pierwszego filmu tak naprawdę na nich zarabiać, to są własne produkty i usługi, szczególnie te produkty cyfrowe. Tutaj mamy kursy, tutaj mamy e-booki, tutaj mamy konsultacje, w ogóle najprostsza forma z możliwych, oferowanie konsultacji, jeżeli jesteś ekspertem z jakiejś dziedziny. Kursy już mieliśmy, mamy mentoringi, mamy programy właśnie coachingowe, różne tego typu rzeczy i je możesz sprzedawać od samego początku, jeżeli jesteś właśnie edukatorem i czy to zrobisz na działalności nierejestrowanej, jeżeli jeszcze nie masz biznesu, czy to zrobisz jako startup, czy już jako firma, to jest jakby Twoja sprawa, ale tutaj wybierasz coś, co będzie dostosowane do Ciebie i od razu już, jeżeli robisz filmy prawidłowo, zgodnie z tym, jak działa YouTube, no tutaj już masz produkty do sprzedaży na YouTubie i nie musisz czekać na żadne reklamy. No bo przejdźmy sobie już do tego zarabiania na reklamach, czyli do programu partnerskiego YouTube i zarabiać na reklamach. Trzeba mieć tysiąc subskrypcji i cztery tysiące godzin czasu oglądania w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy dla filmów poziomych. Oczywiście tam są jeszcze takie limity dla shortsów, ale jako tako shortsy, chociażby w związku z tym, że w komentarzach już nie możecie też dodawać linków i tak dalej. Te progi możecie sobie znaleźć w YouTube Studio.
E, natomiast tam są grube miliony, dziesięć milionów bodajże, e, wyświetleń w ciągu trzech miesięcy, czy coś takiego do osiągnięcia, żeby, e, po prostu zarabiać na reklamach, na shortsach, dzięki shortsom, tak? Natomiast dla filmów poziomych mamy tysiąc subskrypcji, cztery tysiące godzin czasu oglądania, żeby zarabiać na reklamach. Poziom niżej w programie partnerskim mamy trzy tysiące godzin czasu oglądania i pięćset subskrybentów i wtedy możemy zarabiać na wsparciu widzów, na tego typu, e, rzeczach. No i pamiętajmy, że też zarobki zarobkom, jeżeli chodzi o reklamę, nie będą równe, bo w zależności od niszy jest inny R P M, czyli przelicznik, e, ile się zarabia za, e, tysiąc wyświetleń, więc będą branże takie na przykład jak branża finansowa, gdzie będą w reklamach kursy za parę tysięcy, no to tutaj będzie się zarabiać więcej. Natomiast jak jesteś chociażby w make-upie na przykład, no to tutaj, e, reklamodawcy płacą mniej za tę reklamę, no bo jakby sprzedanie jednego kremu jest tańsze niż sprzedanie kursu za parę tysięcy. Kolejny sposób zarabiania jest powiązany z programem partnerskim YouTube, tak, e, czyli tym niższym poziomem, czyli super czaty, super naklejki, y, i właśnie te wsparcie widzów i tutaj po prostu ludzie mogą płacić za to, że ich komentarze na przykład na live'ach są bardziej widoczne albo za naklejki płacą, ale także za właśnie dostęp do, e, dodatkowych filmów albo wcześniejszy dostęp do filmów w ramach wsparcia widzów też, e, mogą zarabiać i wtedy, tak jak reklamy, jest to wypłacane, e, od YouTube'a później, e, dla Ciebie jako opłata za subskrypcje różnego rodzaju. Kolejny pomysł na zarabianie na YouTubie to, e, różnego rodzaju produkty fizyczne, mercze. E, jeżeli chodzi o branżę edukacyjną, jest tutaj to cięższe i rzadziej stosowane. Zazwyczaj się stos-, to stosuje w rozrywce, jeżeli ktoś prowadzi vlogi, jakieś tam ekipę, nie ekipę, to oni sprzedają wszystko, tak? E, jakieś, em, kanały, które dla dzieciaków pewne rzeczy prowadzą, no to oni potem mają koszulki, długopisy, różne takie, e, dziwne rzeczy, tak? E, i wtedy jakby n-, zarabiają na tym. Natomiast, e, w branży edukacyjnej, no mogą to być różnego rodzaju planery, kalendarze, tego typu rzeczy, e, natomiast to jest rzadziej stosowane i na pewno tutaj marża jest dużo mniejsza niż na produktach cyfrowych, e, typu chociażby kursy online. No i jeszcze mamy, e, współpracę i wystąpienia, e, publiczne poza YouTube'em, które są generowane z YouTube'a. Czyli YouTube może nam generować zaproszenia do, e, różnych miejsc, tak? Bo czasami są osoby, które płacą za to, żeby ktoś się gdzieś tam pojawił w podcaście, albo trzeba im zapłacić, też różnie. E, więc są takie, jest ten YouTube miejscem, które może być twoim portfolio, które sprawi, że jako ekspert będziesz zapraszany, zapraszana właśnie na różnego rodzaju wywiady, na warsztaty, na jakieś konferencje i tak dalej, które będą dla ciebie, e, płatne. I ogólnie rzecz biorąc, YouTube dla biznesu szczególnie powinien być taką bazą wiedzy, ale i portfolio pokazującym ciebie jako osobę i jako eksperta, który ma swoją daną metodologię. Dzięki temu, e, jesteś w stanie być wybierany, wybierana do różnego rodzaju wydarzeń albo przez pojedynczych, e, klientów. I to, co ja, e, mówię zawsze moim klientkom, to jest to, aby zastanowić się od samego początku, jaką my będziemy mieć strategię zarabiania na tym naszym kanale, żeby już od pierwszego filmu tak naprawdę być osobą, która może zarabiać na swojej wiedzy, cho- chociażby na tych e, konsultacjach, tak? Bo musimy pamiętać, że jeden dobrze nagrany film, każdy film tak naprawdę, nawet ten gorzej nagrany i taki, który idzie gorzej, jest daną dla algorytmu, która może spowodować, że przyjdą do nas widzowie na przykład za pół roku, tak? To każdy dobrze nagrany film, który będzie odpowiadał na pytanie danego odbiorcy, może przyprowadzić nam klienta i nie zawsze, często tak jest, że to te filmy, które mają mniej, ale są ciekawe dla danego konkretnego zainteresowanego widza, to one będą nam przyprowadzać klientów, bo one pokazują tak, ona się zna na tym, fajnie mi się jej słucha, dobrze mi będzie się z nią pracować, odezwę się do niej, napiszę do niej maila, skorzystam z linku i tak dalej. Tak? Więc tutaj musimy zwrócić uwagę na to, żeby ten plan na ten nasz biznes na YouTubie, na to, jak my będziemy ten biznes monetyzować i ten YouTube monetyzować, to musimy mieć już od samego początku. No i dlaczego te własne produkty, usługi są takie kluczowe? Dlatego, że stajemy się niezależni tak naprawdę od platformy i tu nie chodzi tylko o YouTube'a. Bądźmy niezależni od każdej platformy, czy to jest YouTube, czy to jest Facebook, czy to jest Instagram, czy to jest TikTok. Miejmy swoje zaplecze i sprzedażowe, jeżeli chodzi o produkty, czyli miejmy swoje rzeczy do sprzedania, tak, na których mamy największą marżę, ale z drugiej strony też zawsze Wam polecam, że żeby zarabiać na YouTubie, mieć swój biznes oparty właśnie o to, że mamy tam ruch na YouTubie, żeby też budować listę mailingową, bo ona tak naprawdę należy do nas. Jeżeli ludzie wyrażają nam zgodę na to, że są na liście mailingowej, to tak naprawdę ta lista jest nasza, ona jest naszą największą wartością i jesteśmy niezależni od tego, czy ktoś nam zapłaci za reklamy, czy ktoś nam zapłaci za cokolwiek innego i możemy te swoje rzeczy sprzedawać. No i dzięki temu też rośnie tak naprawdę Twój autorytet, Twoja eksperckość i jakby stajesz się kimś, kto prowadzi biznes, a nie tylko po prostu działa na rzecz jakiejś platformy. I żeby zacząć zarabiać na własnych produktach, musisz przede wszystkim zacząć e, nagrywać filmy, które będą się pokazywać widzom, którzy zadają jakieś pytania. Musimy rozwiązywać ich problemy na tym YouTubie, tak? E, bo jeżeli oni widzą, że my rozwiązujemy ich problemy, to chcą z nami pracować, tak? To jest bardzo, bardzo ważne. I teraz ważne jest też to, żeby było call to action do działania, do kontaktu wtedy z nami, natomiast nie polecam tego robić od samego początku. Jeżeli dopiero zaczynasz i ten kanał sobie rozwijasz, to lepiej skupić się na tym, żeby każdy kolejny film prowadził tak naprawdę do poprzedniego, żeby coraz więcej widzowie oglądali, ale w tych filmach już wspominaj, że klientka przyszła na konsultację taką, klientka kupiła sobie kurs i miała takie efekty, bo zmieniła to, to i tamto, tak? Tego typu rzeczy musisz mieć i wtedy w opisie pod filmem dajesz sobie linki, masz na stronie głównej też Twojego kanału takie, można powiedzieć, bio, tak? I tam też masz linki do najważniejszych miejsc u siebie, żeby te osoby miały lejek, którym mogą po prostu iść do Twoich produktów i usług. Z czasem coraz częściej te call to action o tym, że zobacz, tutaj rozwiązujemy ten problem, jeżeli chcesz go rozwiązać szybciej, na przykład umów się na konsultację, to to będzie z czasem też fajne, ale na samym starcie, jeżeli dopiero zaczynasz, to najważniejsze jest rozwinięcie tego kanału, ale też możliwość taka, żeby widzowie na tym kanale mogli znaleźć miejsca, gdzie mogą od Ciebie kupić. A jeżeli już sprzedajesz różne rzeczy, to warto też dywersyfikować swój dochód i tak naprawdę mieć kilka miejsc, z którego te dochody do Ciebie z YouTube'a idą, więc miej te produkty, ale możesz też pewne rzeczy polecać w ramach afiliacji, w ramach linków polecających, tak? Jeżeli ktoś Ci zaproponuje jakąś współpracę, która jest zgodna z tym, co robisz, tak, i jest dla Ciebie okej, to też oczywiście z tego korzystaj i buduj po prostu jakby te dochody niezależnie od platformy, ale w taki sposób, że, że masz kilka tych źródeł. Ale jeżeli dopiero zaczynasz, to pamiętaj o tym, żeby żaden z Twoich filmów na początku nie był reklamą. Czyli nie zaczynaj od kup teraz, tutaj zobacz i po prostu zrobiłam kurs dla Was i tak dalej. Nie bądź po prostu billboardem, tylko bądź ekspertem, który dzieli się wiedzą. To jest ważny start dla Ciebie, jeżeli dopiero zaczynasz. I jeżeli dopiero zaczynasz, to musisz poznać zasady gry tego, jak działa YouTube, jak działa algorytm i czego chcą widzowie. O tym mówiłam w filmie Tego nikt Ci nie powie o algorytmie YouTube. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!